Elo, elo, siemandero. Jedno dziecko śpi, drugie dziecko śpi. <laughs> Więc mamy dzisiaj sobotę, cały czas mi się wydaje, że jest niedziela. A to z jakiego powodu? Bo Marcin ma wolne, więc mi się wydaje, że dzisiaj jest niedziela. Jest sobota, jest godzina trzynasta siedemnaście, my jedziemy nad wodę, bo u nas upały od kilku dni egipskie panują. Więc jest gorąco i to też ma być fajnie, a później już ma się trochę ochłodzić, więc trzeba wykorzystać ostatnie, mam nadzieję, że nie ostatnie, ale na razie się zapowiada, że w najbliższym <laughs> czasie dni, gdzie ty jedziesz, dni ciepła. E, także jedziemy nad wodę i zostało nam ile? dwadzieścia jeden minut. Oczywiście korki wszędzie, bo ludzie jak zwykle też jadą nad wodę albo wyjeżdżają gdzieś na weekend. Więc korki, koreczki. My już jesteśmy prawie na miejscu, więc może się jeszcze później odezwę.
Godzinę jechaliśmy.
No to właśnie prawie godzinę jechaliśmy. Jeszcze byliśmy po drodze w sklepie. Kilka rzeczy i... Tak, także ja myślałam, że będzie kameralnie, mało ludzi, spokój. A widzicie, jak pełno jest ludzi.
Pokaż kamienie, jakie ładne ma. Kilka ładnych ma.
Ludzie odjeżdżają i przyjeżdżają nowi, więc co chwilę jest tutaj ruch. Ja idę szukać toalety. Wydawało mi się, że gdzieś to blisko było, ale jednak jak widać nie. O, już widzę chyba, że idę do pikacji. Toaleta średnio atrakcyjna była, obskurna, ale przynajmniej żel był antybakteryjny do rąk. Papieru nie było oczywiście. <laughs> Ale dobra, wracamy jeszcze chwilę, poleżymy i pewnie spadamy. Więc mój wygląd piękny, biczowo-plażowy, biczowo. Także mamy godzinę już szesnasta, po, po szesnastej, prawie w pół do piątej i wyjechaliśmy już, wyjechaliśmy już z tamtego miejsca. Muszę mu mówić wolniej, bo jak mówię szybko, to dziwne słowa powstają. Więc, yy, więc wyjechaliśmy z tamtego miejsca i teraz po drodze skręciliśmy tutaj też do takiego innego, bo jak już mówiłam wam, tam nie można grillować, więc chcieliśmy posiedzieć, jeszcze pogrillować, zjeść coś. Jest nadal cieplutko, fajna pogoda, więc nie ma co się śpieszyć do domu. E, także Marcin poszedł zobaczyć, czy można tutaj, czy można tutaj grillować. Jak będzie można, to pójdziemy. E, i pogrillujemy, zjemy coś ciepłego.
I posiedzimy trochę, także zobaczymy, za chwilę się okaże. Ale ludzi wszędzie pełno, wszędzie jest pełno samochodów. Jak taka pogoda, upały, to naprawdę wszędzie pełno aut i pełno ludzi. A Alan był niegrzeczny, jedzie w bagażniku.
No właśnie.
Niegrzeczne dzieci w bagażniku jeżdżą.
A nie dzieci. Papa, idę spać.
Żartuję oczywiście. Przed chwilą tam w las, bo Marcin, jak mówiłam, poszedł zobaczyć. Także zobaczymy, ale pogoda jest naprawdę super, więc jutro też ma być fajnie, e, fajna pogoda.
Nie też spać.
Mamy jechać do takiego Marcina znajomego.
Ja będę skakał, skakał jak pośledzony.
E, do Marcina znajomego jutro. On też tam ma basen u siebie.
Okej!
Wow. No. Że tutaj mamy miejsce takie grillowe, więc pogrillujemy. Tutaj też jest siatka, więc tutaj też jest całkiem spoko. Możemy następnym razem przyjechać też tutaj. Więc zaraz coś zjemy, posiedzimy jest godzinkę i spadamy do chaty. Okej, także mamy następny dzień. Widzicie, jak ja ładnie wyglądam, poza tym, że e, niedawno wstałam, a poza tym, że wczoraj e, zostałam uderzona piłką, miałam okulary i ktoś mnie walnął, więc tak pięknie wyglądam. Tutaj mam siniaka, trochę spuchnięte, łuk brwiowy, łuk brwiowy, trochę spuchnięty. Tutaj mam siniaki. Widzicie, jak fajnie wyglądam. Jak po jakiejś walce z kimś. Także muszę jakiś makijaż zrobić, żeby trochę to zakamuflować. Chociaż będzie ciężko, bo ten siniak jest dość spory. <clears throat> Czyż nie?
No.
Więc yy, jest niedziela, jest godzina, która tam jest. Poranna. <laughs> Poranna. Przedpołudniowa.
Pół do dwunastej.
I my jedziemy. Gdzie my jedziemy? Do kogo i w jakim celu?
Tata,
Słucham.
Na piknik.
wybierał.
Aha. Na piknik do jakiegoś znajomego Marcina. Na razie tak czy siak szykuję, szykuję się.
To pójdź.
Muszę sobie buzię pomalować jakoś. Aha, mi tutaj boli nawet tutaj z boku. Się szykujemy. Odezwę się. Jak się ogarnę.
Może za ładnie nie wygląda, ale jest naprawdę pyszny ryż z krewetkami, z warzywami w sosie słodko-ostrym, więc smacznego. Halo, witam się z wami w moim <clears throat> porannym looku. Więc dzisiaj mamy... Dzisiaj mamy... Dzisiaj jest wtorek.
Chciałabym pospać jeszcze kilka godzin.
Dzisiaj jest wtorek.
Niestety życie nie...
Yeah. Więc ja siedzę z dziećmi w domu też od poniedziałku.
Muszę poczekać na powrot do domu dzieci.
W sumie Alan już wcześniej miał wolne, siedziałam z nim, ale Oliver ma już wolne od tego tygodnia.
Nie ma nic lepszego niż grać dzieci świeżym oddechem, prawda?
Więc siedzimy w domu i jest ekstra.
Może kiedyś będę porannym ptaszkiem.
Jest ekstra.
Lana też dopiero wstała. Co gorsza, Amy obiecała przyjacielskiej Lany.
I jeśli chodzi o pogodę, jak mówiłam, że się ma zepsuć, tak się też zepsuła.
Znowu.
Więc yy, przez najbliższe dwa tygodnie, bo tyle pokazuje mi yy, na telefonie prognozę pogody, mogę zobaczyć tylko na dwa tygodnie.
Dziewczynie potrzebne są mocne okulary. Ileż można? Tak się składa, że Lana zna już gotowy żarcik, żeby dać przyjaciółce pokutę.
Zapowiada się, że tak na razie będzie. Więc nie wiadomo, czy jeszcze będą takie, yy, czy jeszcze będzie takie ciepło, jak było.
A będzie na co patrzeć.
Więc, yy, <laughs> więc było kilka dni gorących, fajna pogoda była, ale możliwe, że się już skończyło.
Ta niespodzianka? To Amy lubi niebieski? Na wszelki wypadek nałożę go na obie szczoteczki, bo nie wiadomo, kto ją użyje.
W każdym bądź razie, może za niedługo i tak pojedziemy do Polski, jeszcze nie wiem dokładnie kiedy. To może tam będzie trochę lepsze, ale chyba na razie też jest średnia.
Wszystko gotowe. Dobry dzień. Pora
Więc ja sobie będę olejowała włosy, bo moje włosy są do umycia.
Ale najpierw zęby. Nie chcę mieć próchnicy.
Więc stwierdziłam, że wam pokażę, czym ja olejuję włosy.
To wcale nie smakuje miętą.
Już mi mało tego zostało.
A!
Więc ja kupiłam sobie taki olejek sezamowy, pięćdziesiąt mililitrów.
Lana, popatrz na chwilę.
I w sumie on dość sporo kosztował, jak na taką pojemność. To jest sto procent chyba sezamowego oleju.
Rozumiem, że mowa o nowym oku.
Ja go wcieram w skórę, w skórę głowy.
Okej, teraz palce.
Ewentualnie daję od połowy też trochę na końcówki.
Hej! Szczotki uwielbiam to.
Kilka razy tak robiłam, dlatego już mi go mało zostało.
Spokojnie, Lili.
Ale też yy, daję na końcówki yy, olej z oliwek, więc dzisiaj tak zrobię.
Żartujesz sobie? Halo, nie wierzę. Cześć, Kevin. Lana jak zwykle w swoim świecie.
I powiem wam, teraz nie zwracajcie uwagi na moje włosy, bo jak już mówiłam, one
Zaraz dostanie nauczkę. Wystarczy odrobina zielonej farbki.
muszę je yy, umyć na moje włosy, bo muszę je umyć, ale powiem wam, że ja tak olejuję włosy już od trzech miesięcy, jeśli nie więcej.
Wciśnijcie trochę do opakowania z maską. I dokładnie rozprowadźcie ją palcami, żeby pokryła całą płachtę.
I naprawdę widać różnicę. W końcu moje włosy odzyskały blask, też dzięki temu, że już nie farbuję na blond.
Jakby cię nie było, teraz możesz nałożyć maseczkę.
To też myślę, że dało dużo i w końcu zaczynają się ładnie mienić, błyszczyć.
Świetnie.
I też są takie w dotyku grubsze.
Wygląda całkiem zwyczajnie, ale zaczekajcie, aż ją nałożę.
Więc myślę, że to na pewno coś daje.
Nigdy nie myślałam, że będę
Także jeśli chodzi o ten olejek, ja go daję
Niech zadziała magia.
tak na dłoń
Wystarczy kilka chwil.
i po prostu wścieram w skórę głowy.
Okej, pora przywitać nową, rozświetloną i nawilżoną skórę.
E, miałam wczoraj tak zrobić, bo ja zazwyczaj właśnie robię na noc.
Czas zajmowania maseczki. Rozkosz.
Wiążę później sobie w koczka na górze i śpię właśnie z tym,
Uuu, czuję. Udał ci się ten prank, Lili, nie ma co.
z tym olejkiem. Ale już miałam wczoraj lenie, już mi się nic nie chciało. Wczoraj miałam brak energii totalnie.
Spróbuj trafić monetą do lejka.
<laughs> Więc,
Nikt ci nie mówił, żeby nie ufać siostrze Lili?
więc teraz to zrobię.
Jesteśmy świadkami klasycznego pranka.
Patrzyłam kilka godzin, tak na razie nigdzie nie wychodzę, nie wiem czy w ogóle nigdzie mi się nie śpieszy, więc patrzyłam sobie kilka godzin
Zobaczcie, jakie jeszcze kawały na rodzeństwie dla was dzisiaj przygotowaliśmy.
i myślę, że też będzie ok. Moje oko nadal ma, jest sine, troszkę mniej, ale nadal tutaj ma trochę też spuchnięty ten łuk brwiowy, więc tak średnio.
Wygląda na to, że pewnie znów zostawi Matildę na ostatnią chwilę. A Justin od tygodnia przygotowany. Zdrowe zmęczyły Justina.
Także później właśnie daję gdzieś tak od połowy, e, daję ten e, oliwę z oliwek, albo właśnie też ten.
Czas na krótką drzemkę. Teraz będzie mi trudnował.
Kilka razy używałam. Także tak wygląda moje olejowanie włosów.
Tak się nie da pracować.
I jeśli chodzi właśnie o długość, to tak samo nalewam oliwę na dłoń, rozcieram i tak wcieram we włosy, później rozczesuję, wiążę, wiążę e, koczka i tak chodzę.
Ale mogę wykorzystać to, że jeszcze nie przespany i się Zrobię po cichu komputer. Podłożę stolik. Jest idealny.
Albo idę spać.
Justin na bank pulpicie.
Także to tyle. Tak na razie. Odezwę się do Was później. Jeszcze właśnie idę nałożyć teraz tą oliwę. Okej, więc powracam. Trochę się ogarnęłam twarzowo. Twarzowo się ogarnęłam. Jest godzina wpół do szóstej. Jak Marcin wróci, to pojedziemy na zakupy spożywcze, bo brakuje nam sporo rzeczy. Ja muszę oddać z... jak to się mówi? Moje zamówienie z H M, bo tam kilka rzeczy oddawałam, ale nie spodziewałam się, że mojej haul zakupowy ze sklepu H M będzie tak rozrywany. Dawno nie miałam tyle <laughs> wyświetleń i tyle nowych sub-, subskrypcji dzięki haulu z H M. Także nie martwcie się, idzie następny. E, <laughs> idzie już następny haul, idzie następne zamówienie ze sklepu H M. Nie wiedziałam, że tak lubicie ten sklep, ja też go bardzo lubię, bo to jest jeden z moich ulubionych. E, z Zary miałam też zamawiać, ale z Zary to tak średnio widzę, że mm, jest oglądany. I poza tym, e, jakoś tam nic specjalnie do mnie nie przemawiało, chociaż są teraz wyprzedaże w Zarze online, ale jakoś nie do końca do mnie one przemawiają, więc zamówiłam ze sklepu H M i mo-, chciałam jeszcze z innego zamówić jakiegoś, z jakiegoś innego sklepu, ale niestety nie mam pomysłu, więc, yy, nie wiem, czy ten haul z H M-u będzie Najpierw vlog później. W każdym bądź razie tak czy siak y, możecie dać mi znać, możecie dać mi znać, jaki chcecie haul z jakiego sklepu, bo trochę brakuje mi pomysłu, więc nie wiem. Więc haul z H M u będzie na pewno drugi, bo jak tak jest świetnie oglądany ten film, to na pewno będę robiła częściej, <laughs> e, częściej zakupy w tym sklepie. Jaki jest plan działania, jeśli chodzi o wieczór. I mam mikrofon e, przymocowany do aparatu, bo kupiłam w fajnej cenie, wyhaczyłam go na internecie i wydaje mi się, że jest duża różnica, jeśli chodzi o, o głos. Nawet nie wiem, czy nie za dobrze mnie słychać. I update mojego oka. Tutaj nie wygląda jeszcze tak źle, ale bez makijażu, bo w sumie trochę tego korektora nałożyłam. Mam takie sine, jeszcze bardziej mi się zrobiło sine, bo zaczyna mi schodzić yy, opuchlizna. Właśnie sine, żółty <laughs> kolor gdzieniegdzie, bo jak schodzi opuchlizna, to później właśnie yy, robi się taki kolor. Także <laughs> za trzy dni powinno być wszystko ok. Teraz tak tego nie widać, bo mówię, mam makijaż, ale ten kolor fioletowy tutaj jest dość intensywny. Więc będę obcinała kurtkę jeansową, która wygląda tak. Tak, tutaj ma taką jakby kieszeń wyrwaną, to tak było specjalnie zrobione. I ona jest ze sklepu H M, kiedyś ją kupiłam, ale ona mi się średnio podoba, bo ma taką długość, wiadomo, czy ona krótka, czy ona jest długa. <laughs> I w ogóle w niej nie chodzę ostatnio. I podobają mi się teraz takie kurtki króciutkie, które są modne. E, tak wyglądają właśnie tak, jakby były obcięte nożyczkami, czyli podobny styl e, mają jak spodenki krótkie. Tutaj e, nitki gdzieniegdzie wiszą. Mm, I fajnie to <laughs> wygląda. Więc stwierdziłam, że skoro w niej nie chodzę, to ją sobie obetnę. Albo będzie fajna, albo <laughs> po prostu nie będę w niej chodziła nadal. Więc nie mam nic do stracenia. I będę ją obcinała właśnie w tym momencie, w sensie tutaj, dotąd obetnę. Nożyczki mam średnio, średnie, miałam takie fajne, ostre, ale nie wiem, gdzie one są. Więc zobaczymy, czy coś z tego sensownego mi wyjdzie. Więc lecimy. Mam się za obcinanie. Pokażę Wam efekt końcowy. Ok, także ja już tą kurtkę obcięłam i powiem Wam, że super wygląda. Yy, już wyciągałam sobie gdzieniegdzie nitki, ale najlepszy sposób jest podobno, yy, jak się wypierze kurtkę, wtedy się fajnie ona sama tak na dole szczępi. Ja i tak muszę tą kurtkę wyprać. Jutro mam pranie chyba, muszę sprawdzić. Więc wypiorę, ale super wygląda, właśnie o to mi chodziło, żeby na przykład do takich sukienek, jakie mam teraz, Oj, to tak średnio widać, więc może tutaj pokażę. Do sukienek takich jak na przykład mam teraz, że fajnie właśnie wyglądają takie krótsze kurtki. Teraz one są właśnie modne, te kurtki. Mam drugie życie kurtce, bo już miałam w niej nie chodzić, e, ale teraz będę chodziła, bo fajnie to wygląda. Muszę ją wyprać, bo tutaj miałam coś przyklejane kiedyś na szywki. Jak jeszcze to było modne, przykleiłam sobie <laughs> kilka.
Think I try this a new way. I'm gonna show you the tricks that I know. I'm getting tired of talking, and I need more of a show right now.
Niam, niam. Dobre.
It's time that you made your mind up.
Chodź, Alina.
'Cause lately all it ever does is change. Feels like we're only talking, talking, going round and around, back around. I will fight like no other every day. I won't stop like the others. I will stay.
Ale mamy tam
'Cause now is the right time. And I'm feeling alright. I'm playing your game like I know I can win right now. You got me on tonight, 'cause loving you is like I'm walking a tightrope so high. I hope we turn it
Bo fajnie.
Ale jest.
around now. I hope we turn it
Co? No ale to jest...
A tu gdzie?
around. You feeling alright? I'm playing your game like I will win tonight.
Ja to też problem.
I think I'll do it on my way.
<clears throat> One są lepsze tu.
I'm gonna show you what I'm going through.
Dawaj, idziemy.
Get you out of your comfort zone.
Tak wygląda.
'Cause I need more of the truth right now. It's time that you made your mind up. 'Cause lately all it ever does is change. Feels like we're only talking, talking, going round and around, back around. I will fight like no other every day. I won't stop like the others. I will stay. 'Cause now is the right time. And I'm feeling alright. I'm playing your game like I know I can win right now.
Jemy tak?
You got me on tonight, 'cause loving you is like
Uważaj! Tak jesteś zadowolony, że masz lody?
Nie, nie.
Także moi drodzy, my już jesteśmy w domu. Jest godzina po dziewiątej. Ja zabieram się za rozpakowywanie zakupów małych. <laughs> Sporo tych rzeczy było, e, więc kupiłam wszystko, na co miałam ochotę. Zbliżają się moje dni, czyli zbliżają się dni kobiet. Mi się wszystkiego chce, chipsy słodkie i ogólnie słone, wszystko, więc mam zamiar to wszystko zaraz ścinać. E, I taki jest plan na wieczór, może oglądam jeszcze jakiś film, więc
Truskaweczki dostałem od sąsiadki. Już z jej, z jej tego, plantacji.
Fantastycznie. Ona ma ogród. Ogródek?
Co?
Od której?
No takiej tam na górze co mieszka.
Mhm.
Słociutkie, nie? Dobra. Szybko, za kwaśne. Alan, chcesz?
Dobra, ale ogólnie dla mnie wszystko jest kwaśne.
Albo Oliver.
Mm, i zimne.
Mam jedną.
Także e, później chcę jakiś film poglądać. Więc taki jest plan, jeśli chodzi o wieczór. Także mam nadzieję, że... Także chyba na tym skończę, jeśli chodzi o tego vloga. Nie wiem, czy mam wystarczająco ilość materiału.
Na pół.
Także kończę! Rozpakowuję rzeczy, robię sobie jedzenie.
Patrz, jak się dzielą na pół. Truskawkę na pół.
Robię sobie jedzenie jakieś i coś może pooglądam, więc do usłyszenia w następnym vlogu, tak myślę, albo dniu, więc pa!